Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów wspierających na Supi, na YouTube. Dzisiaj kolejny odcinek, jaki silnik wybrać, tym razem Peugeot 2008 drugiej generacji. Dosyć młody samochód i tu dochodzimy do sedna, że w tym aucie tak naprawdę zbyt dobrych silników nie ma. Benzyniaki to 1.2 PureTech. Tutaj raczej bym powiedział, że raczej odradzany silnik. No i diesel 1.5 HDI, Blue HDI w różnych wariantach mocy. Z tego co tutaj widzę, od 100 do 131 koni mechanicznych. Tutaj warto lepiej wybrać diesla, ale warto zobaczyć, czy jest po akcji serwisowej wymieniającej łańcuch spinający wałki rozrządu na ten szerszy. Także tutaj dopiero po 2023 zmieniono ten łańcuch. Wcześniej są to akcje serwisowe polegające właśnie na wymianie tego łańcucha. Także to by było na tyle w takim krótkim odcinku o Peugeotie 2008 drugiej generacji. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia następnego odcinka. Pozdrawiam.